Partia Razem nie jest w polityce po to, żeby dostać stołki. Nawet jeśli to będzie piękny, świeżutki, zupełnie nieśmigany stołek Ministerstwa Nowego Mieszkalnictwa, jesteśmy po to, żeby zmieniać ważne dla ludzi sprawy. Jesteśmy po to, żeby realizować nasz program. Jeżeli mamy dostać ofertę współpracy z jakimiś partiami, z koalicją rządową, z innymi koalicjami, czy przy punktowych sprawach programowych, czy przy odpowiedzialności za cały ten rząd, który realizuje bardzo różne, często sprzeczne polityki, to musimy iść w konkretną stronę. I powtórzę to, co powtórzyliśmy w 2023 roku. 8% PKB na ochronę zdrowia, 1% na budownictwo społeczne mieszkaniowe bez pompowania cen mieszkań drugą ręką dopłatami do kredytów, 3% PKB na naukę, badania i rozwój. Jeżeli premier Tusk zrewidował przez ostatnie 2 lata swoje poglądy i zauważył, że jego antyspołeczny rząd traci poparcie w rekordowym tempie i że w tym tempie liberałowie, którzy zajęli się wyłącznie obsadzaniem swoich ludzi na spółkach, wymienianiem ich z legitymacji partyjnych PiSu na legitymację Platformy czy PSL-u i zauważył, że straci w ten sposób władzę i chce się jakoś podratować, chce znaleźć program, który będzie programem prospołecznym, który będzie działał naprawdę dla ludzi, który pomoże nam zbudować Polskę na następne dekady, no to oczywiście chętnie porozmawiamy. Natomiast na pewno kartą przetargową nie będzie tutaj limuzyna i świeżutka wizytówka nowego ministerstwa.